Slay Queen. <laughs>
Dzień dobry, witam serdecznie. Spotkaliśmy się tutaj, żeby omówić e, młodzieżowe słowa roku.
Glamour. Coś fajnego. Coś świeżego.
Yy, dostojnego.
Dostojnego.
No.
Hmm.
Ja to znam, taki trend jest na TikToku po prostu i jest dźwięk do tego, ale co to oznacza, to ja nie mam pojęcia.
Bo z rosyjskiej piosenki to się wzięło na TikToku, to się oglądało przez dzieciaków i poszło.
To już w to Rosji nie mieszaj, to jest z angielskiego.
<laughs> Ale piosenka stamtąd.
Odnosi się do ubrań w centki, kiedyś zwane panterką i tiktokowego trendu do stylizacji z użyciem tego wzoru przy dźwiękach utworu Glamour.
Sigma.
To już słyszałem gdzieś.
Tak?
No.
Sigma to jest taki, moim zdaniem...
Taki Janusz Gałązka jest. Janusz Gałązka jest Sigma, tak, taki no, zdecydowany.
Janusz Gałązka jest takim Sigmą, na pewno ma takie Sigma moments często.
Określenie osoby odnoszącej sukcesy. Pewnej siebie, wybitnej, którą można podziwiać. Niesamowicie ciekawe. Delulu. Pierwsze słyszę. Mam dwadzieścia jeden lat, pierwsze słyszę to słowo.
Lulu to spać pewnie, nie?
Nie mam bladego pojęcia.
<laughs> Pewnie jakiś zaspany człowiek, Delulu.
Ja wiem, że ty...
Delulu to jest takie rozmarzenie się o czymś.
Delulu może być nazwą osoby ogarniętej obsesją na jakimś bądź czyimś punkcie. Może określać stan psychiczny osoby oderwanej od rzeczywistości.
O, God. Messi.
No to Mariusz, nie? Mariusz Wlazły. No.
Akronim pochodzący od wyrażenia Greatest of All Time, najlepszy w historii.
Riz. Nie mam pojęcia.
To jest... Y...
Coś mi się kojarzy, że coś charyzma, coś z charyzmą?
Riz to jest... Nie, nie, no te...
Coś charyzmatycznego?
Może być charyzma, ale to jest bardziej chyba taki... Riz, no... Rizować to jest tak bardziej chyba podrywać, coś w tym stylu.
Zespół zalet decydujących o atrakcyjności w oczach innych.
Aura to jedyne, co mi się kojarzy, to z tym, że nie wiem, ktoś pozytywną aurą może się otaczać.
Aura to jest taka... Jakby taka energia bijąca od danej osoby, no taka pozytywna raczej, tak.
Defi- takie, takie, no, do, dokładnie. Pozytywne.
Zespół cech jakości towarzyszących danej osobie, wpływających na jej odbiór przez otoczenie.
To lecieć coś, nie? Frrr, fruwać.
Albo coś do, coś na <laughs> pożegnanie.
No, co jeszcze może być? No, jakiś skrót, no. Frr. Tak? No, frr, frr.
Skrót od e, francuskich domen internetowych, o.
Frank.
F R, no.
Tak myślałem.
Co to było?
For real, naprawdę.
For real.
Okej.
Ej, no tak.
Slay, coś mi się... Coś mi to mówi, ale nie do końca chyba wiem. Ty byłeś Slay.
Dziewczyny, dziewczyny mówią, że są slay na przykład, nie? Że coś tam zrobiły slay albo są slay ubrane, wiesz, takie.
Slay, slay.
Slay queen. <laughs> Coś takiego. Tak się mówi, no tak się mówi.
Jest takie coś? Dobra, dobra.
Chyba dobrze wyglądający, taki... Taki...
Już przeczytawszy, powiem Ci tak, coś tego typu, że coś takiego fajnego, doskonałe, świetne i w ogóle.
Taki... Sigma plus Glamour to jest Slay.